Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy powtarzać do tureckiego street foodu, a konkretnie do ich słynnego doner kebab. Dawno temu autor tego dania wyemigrował z Turcji do Niemiec i otworzył tam swój własny lokal, dlatego Niemcy są uważane za drugą ojczyznę doner kebaba. Prawdziwy doner kebab jest przyrządzany wyłącznie z mięsa wołowego. Kroi się go cienko na duży kebab lub rozdrabnia i wtedy z kebabu robi się placki placki. Grillowane warzywa są obowiązkowym elementem doner kebabu. Najsprytniejsi Turcy wymyślili, aby warzywa wepchnąć bezpośrednio między warstwy wołowiny, dzięki czemu wraz z pieczonym mięsem kroją się również złociste warzywa. Obecnie doner kebab podaje się w paszy i cienkim chlebie pita, ale prawidłowym sposobem jest użycie ramadan pide, tureckiego chleba. Przecina go wzdłuż i do środka wlewa dwa rodzaje sosu. Mięso i warzywa z grilla, sałatka, chipsy i ser feta. To super wyważone danie o niesamowitym smaku. Zróbmy więc to wszystko jeszcze raz w domu. Zacznijmy od rzeczy głównej, czyli od mięsa. Mamy 15 kg wołowiny, ale na mięsie jest dość dużo skóry. W związku z tym za pomocą noża obieramy je. A potem zaczynamy kroić miąższ na jak najcieńsze plastry. Im cieńszy kawałek mięsa, tym lepiej się marynuje. Przekładamy do pojemników gastronorm i dalej kroimy plastry mięsa. Pokrojenie całego mięsa zajęło 2 godziny. W końcu dwa pojemniki gastronormu są wypełnione w ponad połowie. Potrzebne nam przyprawy to posiekana soneli, słodka papryka w płatkach, mielona zira i papryka. Dodajemy sporo soli i mieszamy w naszej mieszańce przypraw. I posypujemy do pojemników gastro. Marynata do prawdziwego doner kebabu jest na bazie kefiru, więc trzymamy się tradycji i robimy to samo. Dobrze mieszamy rękami, aby każdy plaster mięsa miał kontakt z marynatą. Zrobione. Przykrywamy pojemniki z gastro i wkładamy do lodówki na jedną dobę.
A teraz zrobimy ten sam turecki chleb, drożdży w misce, po 240 ml ciepłej wody i mleka, łyżka cukru, łyżeczka soli i mieszamy trzepaczką. Wymieszamy z 60 ml oleju, rozbijamy jajko kurze i odkładamy tylko białko do miseczki. A żółtko do innej miseczki będzie nam potrzebny później. Teraz dodajemy 750 g mąki i ustawiamy mikser, ugniatając to wszystko. Gotowe. Przykrywamy folią klingową i odstawiamy w ciepłe miejsce. Ciasto wyrosło, wyjmujemy je z miski. Wyrabiamy ciasto rękami, aby wypchnąć nadmiar powietrza i dzielimy ciasto na dwie części. Rozciągając ją rękami, formujemy okrągły płaski chleb. Przenosimy go na blachę. Do żółtka dodajemy łyżkę kwaśnej śmietany i mieszamy. W tej polewie zanurzamy palce i dociskając ciasto formujemy obręcz. Grzbietem noża wyznaczamy siatkę i wzdłuż zaznaczonych linii prowadzimy palcem. I smarujemy ramazan pide masą jajeczną. Posypujemy go ziarnami czarnego sezamu, jak i białego. No i wszystko. Do piekarnika wkładamy dwie takie tortille. 20 minut i są gotowe. Na ostry sos siekamy dwie ostre papryczki. Rozbijamy je w moździerzu i mielimy na gorącą pastę. Nacieramy czosnek, kilka łyżek pasty pomidorowej, płynny koncentrat pomidorowy, mieloną żirę, kurkumę, paprykę i mieszamy. Super ostry sos jest gotowy. Drugi sos to tzatziki, jest o wiele bardziej delikatny, robi się go z jogurtem greckim. Drobno siekamy koperek. Wysyłamy go do jogurtu. Wyciskamy sok z połowy limonki. Ścieramy duży ząbek czosnku i również wyrzucamy go do sosu. Następnie ścieramy na tarce świeżego ogórka, dodając świeżości sosowi. Wyciskamy nadmiar płynu i przekładamy do słoika. Oliwę z oliwek, sól i mieszamy. W tym momencie sos jest gotowy. W donerze też są frytki, więc kroimy ziemniaki na plasterki.
Gotowe. Wkładamy na 15 minut do zimnej wody, aby nadmiar skrobi z nich się wydostał. Następnie wykładamy je na ręczniki papierowe i suszymy każdy plasterek ziemniaka. To wszystko możemy wysłać je do frytkownicy. Smażymy ziemniaki przez 5 minut. Jak tylko zaczną się złoczyć, wyjmujemy je. Frytki są gotowe. Musimy również przygotować warzywa, które później staną się warzywami z gryla. Marchewkę kroimy w długie paski. Zrobione. Cebulę w 4 kawałkach. Z czerwonej papryki odcinamy miąższ, paski jak poniżej. Zrobione. Podobnie postępujemy z zieloną papryką, z tym, że ją również kroimy w paski julenne. Warzywa są już gotowe. Będziemy też potrzebować indyka, więc kroimy go na plastry. Na folii kładziemy kawałek indyka, przykrywamy go nią i bijemy młotkiem. Dzięki temu kawałek indyka jest znacznie cieńszy. Ubitą część indyka przykładamy na talerz i powtarzamy ze wszystkimi pozostałymi kawałkami. Mięso jest już ładnie zamarynowane. Nadszedł czas, aby umieścić go na ogromnym szaszłyku. Bierzemy plasterek wołowiny i nabijamy go na szpadkę. Jeszcze kilka plastrów, potem warstwa cielęciny, żeby mięso było soczyste. Jeszcze kilka plastrów mięsa. I jeszcze jedna warstwa cielęciny. W ten sposób montujemy 10 cm szaszłyka. Trzeba dodać warzywa. Układamy ćwiartki cebuli. Następnie przychodzą marchewki i czerwona papryka. Naprawiamy warzywa z dużym kawałkiem mięsa i kontynuujemy zmieniać mięso z cielęciną. Jeszcze jedna warstwa warzyw, ale tym razem używamy zielonej papryki. Całość przykrywamy szeroką warstwą indyka.
I dalej kontynuujemy ją na przemian z mięsem. I w ten sposób składamy kebab aż do momentu, gdy skończy się nam wołowina. A żeby było na czym ją przyrządzić, tata zrobi specjalny piekarnik. Ustawiamy tacę i to już koniec pieca do kebabów. Specjalnie dla niego kupiliśmy pudełko nietypowych węgli. Otwieramy go. Są tak długie i mają się palić dłużej niż normalne węgle. Bierzemy starter i wypełniamy go piniowo węglami. Zapalamy je za pomocą zapalarki do gazu. Gotowe. Szczypcami bierzemy rozżarzone żarna i układamy je na półkach. Teraz czas na odłożenie naszego kebaba na swoje miejsce. Po stronie węgli mięso dość szybko się zrumieni. Czyli po prostu obracamy kebab ręką. A zimne jeszcze węgle dokładamy na półki, żeby miały czas się rozgrzać. W czasie, gdy mięso się gotuje, robimy sałat. Robimy białą kapustę. Do miski. Również kapustę purpurową. Do miski. Siekamy salatę iceberg. Również do miski. Marchewki kroimy w bardzo cienkie paski. Siekamy kilka listków świeżej mięty. Siekamy ją. I wrzucamy do sałatki. Całość solimy i ręcznie dobrze ugniatamy, aby kapusta zaczęła się puszczać sok. Siekamy świeżego ogórka, a także solonego. Przekładamy do miski i ostatni raz mieszamy. Tymczasem nasz kebab jest już złoty ze wszystkich stron, a tłuszcz aktywnie ścieka po nim, dzięki czemu nasze mięso jest soczyste. Nadszedł czas na odcięcie złoconej warstwy.
Teraz potrzebne są tortille, które zrobiliśmy. Kroimy ją na trzy części. Robimy nacięcie wzdłuż, aby zrobić taką kiszonkę na nadzienie. Odłamujemy kawałek sera feta i rozkładamy go wewnątrz tortilli. Zrobione. Następnie przychodzi czas na sałatkę. Skrapiamy go świeżym sosem tzatziki, frytki i wysyłamy mięso i grillowane warzywa po prostu do tortilli. A na zakończenie nasz super ostry sos. W tym momencie prawdziwy turecki doner kebab jest gotowy. Spróbujmy go. Po pierwsze, jest cholernie pyszny, bardzo podoba do szawarmy, ale smak jest tu znacznie bogatszy i maksymalnie mięsny dzięki wołowinie. Dla mnie osobiście smakuje o wiele lepiej niż szawarma. Spędziliśmy długi czas na robieniu doner kebabów i częstowaniu nimi naszych przyjaciół. Napiszcie w komentarzach, jaki jeszcze street food chcielibyście, żebyśmy powtórzyli. Polub ten filmik i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia.